Powoli, Mikołaj, oddychaj. Mikołaj, powoli, nie pchaj się na niego. Za głowę, ręce od środka. Nie przewracaj się! Wchodź na niego! Wchodź na niego do góry, na dosiad. Dobrze, wstawaj do góry, nie przewracaj się, co ty? Przerzuć mu nogi, przerzuć mu nogi. Mikołaj, nie możesz się sam przewracać. Od środka za głowę, Mikołaj, za głowę. Za głowę, dobrze. Za głowę, dwoma rękami, dobrze. Powoli cały czas. Mikołaj, nie daj się przewrócić. Dobrze, trzymaj cały czas, cały czas. Nogi do tyłu, nogi do tyłu. Idź za plecy, dawaj. Przerzuć mu nogi, na dosiad, na dosiad. Pchaj się teraz na niego, pchaj się kolanem do góry, Mikołaj, wstawaj na niego. Nie kładź się. Przechodź mu gardę. Przerzuć mu nogi, przerzuć mu nogi. I na dosiad, na dosiad, na co ty czekasz? Połóż się na gościu. I trzymaj go, trzymaj go, trzymaj go, Mikołaj. Na dosiad, na dosiad. Kolanem po brzuchu, kolanem po brzuchu, Mikołaj. Kolano po brzuchu, Mikołaj.
Szymon, podnoś się!
Pozycja boczna, dobra. I kolano po brzuchu, dobrze, trzymaj. Mikołaj, nisko, zapnij nogi, zapnij nogi. Zapnij nogi, Mikołaj. Dobrze. Klatka nisko, zbij mu ręce, Mikołaj, zbijaj mu ręce. Mikołaj, trzymaj to, Mikołaj, zap... nie lataj. Mikołaj, czy ty słuchasz mnie, czy nie? Połóż się na nim, połóż się na nim, zapnij nogami jego nogi. Trzymaj go, dobrze. Cały czas masz na nim leżeć. Cały czas masz leżeć na nim, dobrze. Wyciągaj kolano i stopę, dobrze, trzymaj go, zapnij go nogami. Zap, dobrze. Nisko, masz na nim leżeć, połóż się na nim. Cały czas się masz leżeć. Masz leżeć do końca walki, cały czas masz mieć dosiad. Zbij mu ręce, dobrze. Jeszcze raz. Cały czas masz na nim leżeć. Klatka na jego twarz, Mikołaj. Klatka na jego... Dobrze. Szeroko ręce, dobrze. I masz leżeć.
Siła.
Masz leżeć cały czas. Zbijaj ręce, dobrze. Nic masz nie robić, tylko masz być cały czas w dosiadzie. Cały czas w dosiadzie, bardzo ładnie. Jeszcze dziesięć sekund.
Odbijaj się, odbijaj się, Szymon, pamiętaj, siła. Odepnij go nogami, Szymon.
Zapraszamy na podium